Nastąpi teraz wystawienie Najświętszego Sakramentu. Przed Najświętszym Sakramentem pozostaniemy chwilę w cichej modlitwie, by uznać Jezusa jako Króla. Po tej indywidualnej modlitwie przewodniczący Konferencji Episkopatu Polski, ksiądz arcybiskup Stanisław Gądecki, w imieniu narodu odmówi jubileuszowy akt przyjęcia Jezusa za Króla i Pana. Wszyscy włączamy się w modlitwę przez wskazane aklamacje. Po dokonaniu aktu przyjęcia zaśpiewamy uroczyste Ciebie Boga wysławiamy.
O zbawcza hostyo, godna czci, co lud do niebios wiedziesz nam, uj srogi niechaj wiernych Ci, daj siłę, pomoc, ześlij nam jednemu w Trójcy, Władcy ziem, niech się każdy czas, niech on wieczy życiem swym w Ojczyźnie rajskiej darzy nas.
Nieśmiertelny Królu wieków, Panie Jezu Chryste, nasz Boże i Zbawicielu, w roku jubileuszowym 1050-lecia Chrztu Polski, w roku nadzwyczajnego jubileuszu Miłosierdzia, oto my Polacy stajemy przed Tobą razem z naszymi władzami duchownymi i świeckimi, aby uznać Twoje panowanie, poddać się Twojemu prawu, zawierzyć i poświęcić Tobie naszą Ojczyznę i cały nasz naród. Wyznajemy wobec nieba i ziemi, że Twego królowania nam potrzeba. Wyznajemy, że Ty jeden masz do nas święte i nigdy nie wygasłe prawa. Dlatego z pokorą chyląc swoje czoła przed Tobą, Królem Wszechświata, uznajemy Twoje panowanie nad Polską i całym naszym narodem żyjącym w Ojczyźnie i w świecie. Pragnąc uwielbić majestat Twojej potęgi i chwały, z wielką wiarą i miłością wołamy: Króluj nam Chryste. W naszych sercach, w naszych rodzinach, w naszych parafiach, w naszych szkołach i uczelniach, w środkach społecznej komunikacji, w naszych urzędach, miejscach pracy, służby i odpoczynku, w naszych miastach i wioskach, w całym narodzie i państwie polskim. Błogosławimy Cię i dziękujemy Ci, Panie Jezu Chryste, za niezgłębioną miłość Twojego Najświętszego Serca,
Chryste nasz Królu, dziękujemy.
za łaskę Chrztu Świętego i przymierze z naszym narodem zawarte przed wiekami,
Chryste nasz Królu, dziękujemy.
za macierzyńską i królewską obecność Maryi w naszych dziejach,
Chryste nasz Królu, dziękujemy.
za Twoje wielkie miłosierdzie okazywane nam stale,
Chryste nasz Królu, dziękujemy.
za Twoją wierność mimo naszych zdrad i słabości.
Chryste nasz Królu, dziękujemy.
Świadomi naszych win i zniewag zadanych Twemu sercu, przepraszamy za wszelkie nasze grzechy, a zwłaszcza za odwracanie się od wiary świętej, za brak miłości względem Ciebie i bliźnich.
Przepraszamy Cię za narodowe grzechy społeczne, za wszelkie wady, nałogi i zniewolenia. Wyrzekamy się złego ducha i wszystkich jego spraw. Pokornie poddajemy się Twemu panowaniu i Twojemu prawu. Zobowiązujemy się podporządkować całe nasze życie osobiste, rodzinne i narodowe według Twego prawa. Przyrzekamy bronić Twojej świętej czci, głosić Twoją królewską chwałę.
Chryste nasz Królu, przyrzekamy.
Przyrzekamy pełnić Twoją wolę i strzec prawości naszych sumień.
Chryste nasz Królu, przyrzekamy.
Przyrzekamy troszczyć się o święto naszych rodzin i chrześcijańskie wychowanie dzieci.
Chryste nasz Królu, przyrzekamy.
Przyrzekamy budować Twoje królestwo i bronić go w naszym narodzie.
Chryste nasz Królu, przyrzekamy.
Przyrzekamy czynnie angażować się w życie Kościoła i strzec jego praw.
Chryste nasz Królu, przyrzekamy.
Jedyny Władco państw, narodów i całego stworzenia, Królu Królów i Panie Panujących, zawierzamy Ci państwo polskie i rządzących Polską. Spraw, aby wszystkie podmioty władzy sprawowały rządy sprawiedliwie i stanowiły prawa zgodne z Twoimi prawami. Chryste Królu, z ufnością zawierzamy Twojemu miłosierdziu wszystko, co Polskę stanowi, a zwłaszcza tych członków narodu, którzy nie podążają Twoimi drogami. Obdarz ich swoją łaską, oświeć mocą Ducha Świętego i wszystkich nas doprowadź do wiecznej jedności z Ojcem. W imię miłości bratniej zawierzamy Tobie wszystkie narody świata, a zwłaszcza te, które stały się sprawcami naszego polskiego krzyża. Spraw, aby rozpoznały w Tobie swojego prawowitego Pana i Króla i wykorzystały czas dany im przez Ojca na dobrowolne poddanie się Twemu panowaniu. Panie Jezu Chryste, Królu naszych serc, racz uczynić serca nasze na wzór Najświętszego Serca Twego. Niech Twój Święty Duch zstąpi i odnowi oblicze ziemi. Niech wspiera nas w realizacji zobowiązań płynących z tego narodowego aktu, chroni od zła i dokonuje naszego uświęcenia. W niepokalanym sercu Maryi składamy nasze postanowienia i zobowiązania. Matczynej opiece Królowej Polski i wstawiennictwu świętych patronów naszej Ojczyzny wszyscy się powierzamy. Króluj nam, Chryste, króluj naszej Ojczyźnie, króluj w każdym narodzie, na większą chwałę Przenajświętszej Trójcy i dla zbawienia ludzi.
Spraw, aby naszą ojczyznę i świat cały objęło Twoje królestwo, królestwo prawdy i życia, królestwo świętości i łaski, królestwo sprawiedliwości, miłości i pokoju.
Chwała Ojcu i Synowi, i Duchowi Świętemu, jak była na początku, teraz i zawsze, i na wieki wieków. Amen.
Niech się wzniesie ku niebu płynący z serca hymn uwielbienia. Niech będzie uwielbiony wszechmocny Bóg, gdyż uczynił nam wielkie rzeczy. Ciebie, Boga, wysławiamy.
Ciebie, Boga, wysławiamy, Tobie, Panie, wieczna chwała. Ciebie
Ciebie, poprzez okrąg ziemi, z głębi serca ile zdoła. Głosy ludu zrozumieli,
Wielki święta pieśń Kościoła, niezmierzonej Ojca chwały, Syna Słowo wieku istny, z Duchem cześcią wielbi całej, Królem chwały Tyś rodzica Syn zniewiecha, by świat zbawić swoim zgonem. Przyoblókłszy się w człowieka, nie zgardziłeś Panie Gdyś pokruszył śmierci wrota, z takiej ości wielki i rajskiego kraj żywota, otworzyłeś wiernym sobie, po prawicy siedzisz Boga, chwale Ojca Syn jedyny, lecz gdy zabrzmi trąba strona, przyjdziesz sądzić ludzkie czyny. Naszych słudzy własnej nogi, wspomóż życzą Gdyś odkupił nas od zbrodni, drogę ze świętymi w blaskach nocy, w wiecznej chwale z stronie. Sława Panie lud się mocy, błogosławcie dziś swoje. Rząd się wszystkie lata, prowadź w niebie słowie bramy. Będzie każdy władca świata imię Twoje wysławiamy. Człowiek wieków nieustannie, wiecznosławnie Twoje czyny. Nasza Panie, od ust wszystkich
Módlmy się. Boże nasz Ojcze, oświeć nasze serca światłem wiary i rozpal ogniem miłości, abyśmy w duchu i prawdzie z całym oddaniem wielbili Chrystusa, którego w tym sakramencie wielbimy jako naszego Boga i Pana, który żyje i króluje na wieki wieków.
Wielbię Ciebie w każdym momencie.